Hejka, z tej strony gram Julia. Ze mną jest mój brat.
Cześć.
Okej, więc nagrywamy sobie odcinek z Block Star Planet, a tak dokładniej będziemy kupować dwa zwierzaczki. Pokazałam trzy dziwne. Okej, więc będziemy kupowali je za diamenty, za 20 diamentów i za 200 diamentów. I to będzie... Słucham?
No tak. A mi się tutaj już 150 rzeczy wziąłem do losowania i nic nie wygrałeś.
A, to dlatego myślałam, że mam zacząć od nowa.
Cały czas patrzę, czy coś się wygrało na tym AliExpress.
Okej, więc... <laughs> Tak, bo mój brat jest na telefonie. Okej, więc... Będziemy kupować
Terry się czyta go.
Terriego i Belle. Bo jak były te zwierzaczki, to chyba nie miała VIPa. Znaczy...
Albo nie chciało, zapomnieliśmy.
Albo zapomnieliśmy nagrać odcinek i tak zleciał czas, ale teraz na szczęście jest ta Bella. Będziemy sobie je kupować. Kupujemy teraz?
Możemy zobaczyć.
Na tym polega odcinek przecież.
Nie kupujemy. I gasimy odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć. Kupuj, Julia.
Okej, kupujemy. Ja sobie wybieram jakiś kolorek. Chcę zobaczyć, jakby wyglądała cała czarna. Czarny kot. Z Miraculum. Okej, a biały cały?
No.
Trochę dziwny, bo te oczy ma takie małe z jednej bloczków, prawda?
To nie wiem, Julia, no. A weź kilka losowych, zobaczymy, może coś ciekawego ci się akurat trafi.
Brzydki. Nawet słodki, ale nie? Taki ser. Nie. Taki ser. Taki żółtawy. Słodki.
Nie. Wiem.
Ja bym chciała, żeby miał czarne oczka.
Takie coś?
Nie wiem. No na przykład inne kolory skóry, ale ja bym chciała, żeby miał czarne oczka.
Nie wiem. No.
Uj. Kosmita! Teletubisie robimy? Tak jest.
Ale... Nie wiem jak coś, ale te Teletubisie sobie jednokolorowe wszystkie są. To tam bez różnicy jak się zrobi, zrobiłbyś całego białego, byłby biały Teletubbies. Chociaż takiego nie ma.
No nie wiem. Wybierz sobie jakiegoś, jak chcesz.
Taki jest słodki.
Twoje konto, rób sobie co tam chcesz, Julia.
Taki jest słodki.
Dobra.
Tylko że to chcę zmienić.
Jak tak mówisz to?
Ma też zielony. <laughs> Oj. Nie.
Chłe, chłe, chłe.
Dobra, taki kupujemy. 3, 2, 1. Okej. Podziel się z przyjaciółmi i teraz. Czekajcie, mi coś nie pasuje w tym zdjątku. Bo ma takie normalne zdjątko, ale tam za nim jest taka wielka głowa psa.
Mhm.
A, bo za nią w ogóle jest pies, okej.
Lol.
Więc chyba to
No chyba tak.
będzie dobrze albo źle. Dobra, nazywamy ją kosmita?
Możesz nazwać.
Kosmita z innej planety.
Nie zmieści się, ale no możesz nazwać Kosmita. Smi.
Semi.
Ta.
Ta. A. Czekaj. Łe!
Co jest?
Chciałam zrobić serduszko, ale na BSP się nie da robić serduszek, bo z alt i 3 to inne 3 się da robić serduszko, ale no na MSP się da. Fajnie. Albo damy tu kosita. Bo damy tu kosita, jest zielona.
Co?
Damy tu kosita.
Co to jest?
Taka piosenka, damy tu kosita, a, damy tu kosita, a, aj!
No ale to nie wiem.
Okej, to kosmita z... I... Chyba się nie mieści.
O, zmieściło się.
Chociaż?
Spróbuj.
Luz! Zmieściło się! Ale super, chyba idealnie. Zawołamy go. Powitamy go w naszej rodzinie z 16 psami. Nie tylko psami, ale też innymi.
Pełno
Siema, jestem UFO Ludek. Co tam? Zapoznajmy się. Jesteś kosmitą, a ja czymś. Okej. <laughs> O, chcę sobie pokazać.
To i wbij mu ten drugi level, jak już chce. Tak na szybko porozmawiaj i od razu będzie mieć drugi level.
Dokładnie. Weźmiemy sobie metal i idziemy szukać pieska. Poszukiwania. Uuu, ale ładny. <laughs> Mięta. Nie widzę, żeby był miętowy. Teraz sobie czekamy, aż pogadają.
Nie chcę coś rozmawiać, nie podoba mu się. Oj!
Ujej! Zapoznałaś się z swoim koleżką. A ten koleżka, który ma level 6. Okej. On nie wbił się level, no ale...
Nie wbił się.
No nie.
Ej. Dobra, to mniejsza z tym.
Dobra, dobra, mniejsza z tym. <laughs> Dlaczego się razem mówimy? Mniejsza z tym. Mniejsza z tym, że mniejsza z tym.
Teraz ja tak chcę powiedzieć, że kupiliśmy Bellę Kosmitę za 20 diamentów kontra za 200 diamentów Terego, dobra.
No, już diamenty nam się kończą.
No nam stać.
No.
Uuu, ale się wybrał. Taki miętka. Taki. Wow, pokazał zęby, on zrobił tak. Ja go naśladuję.
Dobra, starczy tego głupkowatego robienia.
Uuu, taki niebieski.
<laughs> No nie wiem.
Nie wiem.
Troszeczkę ta szczęka mu troszkę nie pasuje, taka niebieskowa. Do tej reszty ciała.
No, a czekaj, a czarny? Ja chcę pierwszy zobaczyć czarny albo biały. Nie wiem, dlaczego ja tak mam. Gdzie wszystko? Aha, okej. A biały? <laughs> Zawsze muszę czarnego zrobić albo białego. Lul!
Lul. A jakbyś oczy mu zostawiła jeszcze czarne.
Nawet spoko. Czy on musi mieć jedną wielką brew?
To nie wiem ile.
Kupujemy takiego?
Chcesz takiego?
Mogę.
Dobra.
Jej. Chodzi się z przyjaciółmi. Jak go nazywamy?
Napisz wyprany w wybielaczu. Bo wybieliło go do całego białego.
Wybrany w wybielaczu. Wiesz, dlaczego piszę wielkie litery? Bo to jest elegancko.
Nie wiem.
Dla mnie, nie no ładnie, dla mnie to tak to wygląda. Więc jej!
Ale się
Siemano, ziomek. <laughs>
wskoczył do pralki z wybielaczem i się zrobił biały.
No dokładnie. A kupujemy jakieś dodatki byle jakiemu psowi albo komuś. Kończymy?
No nie wiem właśnie.
A!
No możesz coś tam kupić.
Bo już mam prawie dużo bardzo odblokowanych.
Wołaj go, przywitasz go.
Mhm. Siemaneczko w mojej nowej
<laughs> Dwa białe obok siebie.
Ale nie, bo tylko taką ma nazwę wyprane wy.
Ale nazwy można zmieniać. To się później zobaczy.
Tak.
A klikniesz na niego. Wyprany wy.
Oj, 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 troszkę się źle zrobiło.
No troszkę tak, bo widzisz, chyba wszystkie zwierzątka mają takie krótkie nazwy.
Kuki, wyprany wy, śnieżny Betty.
Nie ma tu żadnych długich nazw, co nie?
No. Oj, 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 oj.
Czyli...
Okej,
Ale u ciebie będzie <laughs> napisane normalnie. Tylko tutaj troszkę nie bardzo.
no będziecie wiedzieć, o co chodzi.
No.
Chyba mu się nie da kupić. Matko, innemu psowi dajemy jakąś fajną rzecz.
Temu twojemu najlepszemu może.
No, bo...
Najwięcej rzeczy.
No, on ma najwięcej rzeczy. O, pisze nowy. Jest nowy. Przywitajcie się, słoń, przywitaj się. Dzień dobry. Dzień dobry. <laughs> Matko. Okej, zdejmę mu czapeczkę, bo trochę mu nie pasuje, tylko iść do tego kwiatka. Tylko mu się chce iść po trawie, ale mu dam po kwiatkach. Jest. Okej, więc...
Będzie mieć level, czy jeszcze nie?
Będzie mieć, będzie. Ale maciupeńkie zostało. Złe to jest zło. Normalnie zło. <laughs> Zło.
Dobra, Julia.
Okej, więc... Zdejmij mu czapeczkę i założymy jakieś fajniejsze rzeczy. Na przykład, jakby z okularami wyglądał. Boziu, nie. 3D, ale słodki. Pierw wszystkie zobaczymy.
Ale to drogie. 30 tysięcy za te.
Nie dziwne. Takie se.
No jak tak mówisz?
Takie se. Uuu, ale fajne. Patrz. Patrz, jaki słodki. Nie no, bo tak to na niego troszkę nie pasują, widzisz?
No, fajne, fajne.
O, ale ładne.
Piwko <laughs> daje. Takie coś. Dobra, mniejsza z tym.
No dobra.
Może widzieliście, może nie.
Ty dżokejka. Nie, bo trochę dziwnie wygląda ten dżokejka.
Co?
Berecik jest super. To berecik ładny, patrz jaki ładny beret. Nie no, można by kupić. Ładny, ale elegancki. Tutaj, uuu.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, może.
To?
To...
Uuu, ale ładne. Trochę drogawe chyba, nie wiem. Nie znam się na pieniądze.
M-Lady, a to ostatnie.
O! To jest taka czapka wielka pirata.
No, bajowa.
<laughs> Ale zrobimy tutaj za diamentki. Taki kapelusik. A w ogóle patrzcie, ja chcę to. To chcę za 16 poziom. Minecraftowe okularki.
No to trzeba levele wbijać, Julia.
Dobra, a tutaj? Okej. O, jakbym miała te minecraftowe i to, no to bym wzięła to i to i by był git. Kupimy mu tak berecik.
Jak chcesz?
3.
Zobacz, fajne.
Tak.
Ucicha.
O, Uchiha. 2.
1.
1.
Jej!
Jej.
Jej?
Jej.
Jej?
Jej.
Jej!
Jej.
<laughs> Ale to było dziwne. Ale fajne.
No, śmiechowy.
Może mu zrobię pod kolor oczu.
Berecik. No nie wiem. Co o tym sądzisz?
No ładny jest. Zapisujemy go pięknym. Ładna Penny Pandora. To wygląda jak chłopak, ale ładna Penny Pandora. Chociaż może być to Penny Pandor. <laughs> Dziwnie wymyśliłam.
Dobra, zobaczmy, czy jeszcze jakiegoś misji nie chce od razu, bo by miał, teraz to już na pewno by musiał mieć 14 level, bo już tam prawie nic mu nie brakuje do tego levela.
No. A ci chodzi, a myślałam, a no tak, okej. Więc zaczekam chwileczkę. Patrz, to jest, a, to koło niej powinien stać taki. Bym chciała, żeby był tutaj taki w Nexusie i tu by koło niej tak się kręcił. By byli przyjaciółmi. To jest babcia Penny Pandory.
W berecie siedzi sobie. Taka mała, bo już zmniejszyła się na starość.
Dobra, historyjka, historyjka.
No.
Hejka babciu, siema, co tam? A za chwilę umrę.
I koniec historyjki?
Tak, taka głupia.
<laughs>
Okej. Sobie zaczekam, aż coś mu się zachce. O!
Historyjka dnia.
Jest zły! <laughs> Matka jeszcze języka, jak to wzięłam. A taki se, taki, jakby mi się chciał spać, ale nawet taki, uuu, <laughs> ej, słodkie to jest.
No.
Nie no, śmieszne. Zrób. Zrób. Yeah. Babcia szeje.
To co, Julianno? Kupiliśmy już dwa zwierzątki, nazwaliśmy je, zrobiliśmy fajne wyglądki.
Kupiliśmy berecik dla babci.
No i chyba wystarczająco na taki o jeden odcineczek.
No.
To co?
Się żegnamy. Baju, baju.
Cześć.
Pa!